Witajcie, ja jestem Neken. W tym filmie przedstawię wam moją twórczość w dwóch częściach. Pierwszą część, którą teraz oglądacie, sięgać będzie od 2019 roku do 2020, a druga część będzie od 2021 roku do dzisiejszego dnia. Więc zacznijmy. Jest rok 2019. Młody 11-letni Neken chce jak wszyscy być wielkim youtuberem, osiągnąć sukcesy, być sławny i tak dalej. Więc postanawia założyć kanał i nagrywać na nim filmy. Pierwszym nickiem, który wymyśliłem, był Xiro, ale jednak wybrałem nazwę Bagdes z końcówką TM, bo Google wymagało podania nazwiska. Filmy, które pojawiały się na tym kanale, były głównie z World of Tanks. Przez większość czasu prowadzenia kanału materiały były bez mojego głosu. Dopiero gdzieś pod koniec zacząłem nagrywać z mikrofonem. Filmy też były bez ładu ani składu. Przez 5 minut potrafiłem nie odezwać się. Jaki montaż kompletnie nie istniał. Dosłownie odpalałem nagrywanie i je kończyłem. 40-minutowy film wrzucałem na kanał. Takie coś było już od początku skazane na porażkę. Osiągając około 23 subskrypcje, zaprzestałem nagrywać. Kanał w 2020 roku usunąłem. I tego żałuję, bo chciałbym na serio obejrzeć te filmy i porównać z dzisiejszymi. Przechodzimy do 20 października 2020 roku. Już bardziej doświadczony 12-letni Neken otwiera kanał o nazwie Hybu. Zapytacie, dlaczego taki nick? Szukałem krótkich i dobrze brzmiących nazw i taki wybrałem. Filmy nagrywałem głównie z BMG Drive, ale pojawił się ówcześnie popularny Among Us. Warto dodać, że w żadnym filmie nie pojawił się mój głos, a same filmy miały podstawowy montaż w programie Shotcut. Starałem też się prowadzić jakąś narrację w filmach z BMG Drive'a i można powiedzieć, że się w nich starałem i wyszły znośnie. Dodatkowo, ostatnie dwa odcinki, możliwe, że może być ich więcej, ale nie pamiętam już do końca. Z BMG Drive'a miały ręcznie robioną miniaturkę, a nie grafikę z internetu plus dodany tekst. Oczywiście, zaprzestałem nagrywania 17 grudnia 2020 roku, osiągając 7 subskrypcji. Najprawdopodobniej straciłem chęci do nagrywania przez zerowe wyświetlenia filmów i kompletny brak odzewów w komentarzach. Kanał ten nadal istnieje. Jest to mój kanał od gier. W adnotacji po prawej stronie macie playlistę starych filmów. Podsumowując cały film, kanał Bagdes TM zapoczątkował całą moją twórczość, a dzięki kanałowi Hybu zacząłem bawić się z montażem i miniaturkami. Do zobaczenia w drugiej części, która kiedyś się pojawi.